Siema, z tej strony Misiek, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy w Bed Wars razem z Witkiem. Przywitaj się.
Nie ma mnie tu.
No, obuduj wyro. Czaisz? Obuduj wyro.
Patrz, z tym kotem.
Wiem, widziałem. A nie, to nie tu. Tu jest item shop. Item shop! Ale śmieszne. Ej, ja nie znam tej mapy. Może mi podpowiesz, gdzie są diaksy? O, tu są diaksy. Kurwa mać.
Ej, ty, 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 ty.
Shift mi nie zadziałał. Oni będą chyba pierwsi na diamentach, bo ja spadłem. Gdzie skrzynka?
Ale tam nie ma diamentów.
Tu są diaksy.
Tutaj, no. Idą, idzie. Idzie różowy, ja się kampię.
Gdzie?
Kampię się na typa.
A przecież on nie idzie do nas.
Idzie, idzie, most budują.
Pieprzysz.
Kampię się na typa.
Nie budują mostu. A budują rzeczywiście.
Budują.
Czekaj, ja...
Widzisz, idzie.
No widziałem.
Kampimy się, jak tu wejdzie, to go spychamy. Shiftuj, shiftuj.
Nie mogę, ja muszę bloki dokupić.
Gdzie? Gdzie on jest?
Nie wiem, mam to w dupie, ale go tu nie ma.
O, czerwony idzie, czerwony! Z buraku spróchniał jeden, wywalaj mi z tej A, Zew zabił mnie.
Mnie też zabił. Widziałeś, jakiego on miał knoka?
A, nie mamy łóżka?
Ale on ma knoka mocnego. Ej, ty widzisz, jaką on ma aurę?
Szczur jeden. Spróchniały burak.
Ale czekaj, ja go reportuję.
Reportuj go, reportuj.
No właśnie to robię, tylko caps lock mi się włączył. Report, kto nas zabił? A legendary? Aura. Dobra, dawaj dalej.
Halo, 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 kolego, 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 jak on się klepie.
Dawaj dalej! A ty żyjesz?
Halo, halo.
A dobra, ty już nie żyjesz.
Co jakiś permikaus, halo, halo.
No halo, halo. Dobra, jeszcze jedna rundka niech będzie.
Halo, halo.
Ostatnia rundka, bo tu od razu zdechliśmy.
Znajdę cię i zamorduję.
Kogo? O, tu jest Lafi. Siema Lafi. Siema Lafi. Siema Lafi. Jesteśmy różowi! O kurde. Coś mi się nie pykło. Masz zoto i obuduj wyro. Masz zoto i obuduj wyro. Dobra. O, tą mapę znam.
Ha. Ha. Ha.
Dobra, zobacz, czy nie robią backdoorów żadnych ani nic. Kurde.
Ha.
Pyk, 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 pyk.
Ha, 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 ha.
Pyk, pyk.
Ha, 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 ha.
Ej, bo zieloni cały czas siedzą u siebie i oni nawet nie obudowali wyra.
Zapraszam na mój kanał XWitekX będzie...
No dobra, rozumiemy. Tak.
No mam nadzieję, milordzie.
Milordzie. Ja idę do zielonych.
I smoke pennies.
A nie, to są biali.
Ja spadłem z itemami. Fajnie, fajnie ogółem.
Ja idę do białych. Dobra, jeden biały spadł. I drugi przyszedł. Kurde, nie mogę się budować. Kurwa!
A, to ten. No, skacz tu. No, dawaj.
Jump! Jumpuj, lamusie.
Zabijesz się, jak skoczysz. Zabijesz się, nie skacz.
Ej, no patrz, czy do nas nie idą. I co? I co? No nie idź do mnie! Idź do nich. Dobra, ty... Skocz. <laughs>
Hello.
Hello darkness, my old friend.
Kurwa. Umarłem. <laughs>
Złamałeś sobie nogę?
Tak, chyba tak.
O Boże!
O, to straszne.
Straszne, mogły się skaleczyć, nie wiem. Idzie, idzie biały, idzie, a kur...
Co, którędy? Dobra, ja wracam do bazy z diamentami. Halo? Dobra, sharpnessika nam kupiłem.
Jasne, jasne, ja już. O, stoi tam.
No.
Śnieg. Śnieg tam stoi.
Kraina śniegu.
Jadę na niego. Pup, pup.
Jedymy na niego?
Jedymy. Teraz go. Tu, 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 tu. O Jezus, o Jezu, o. Co się stało?
<laughs> O Jezu, o Jezu, o Jezu. Zabiłem go. Zabiłem śmiecia.
Brawo. Padł tam.
Zamknij ryj. Jezu!
A. Ej, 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 pomyśl o innych, kolego. Dobra, dojechać go. No.
Dobra, zabiłem go. Dobra, idź do naszej bazy, wróć.
Ja już jestem. I kupuję sobie armor lepszy, żeby bronić się, żeby nie być gorszym. Ne?
No dobra, rozumiem.
Teraz będzie Lil Kotix FT Misiek XYZ Bedwars. Tyn, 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 tyn. Dis na białych. Tyn, tyn.
No, jest na białych, kurde.
Nie, dis na żółtych. Tyn, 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 tyn.
Dobra, kupiłem nam lepszego armo. Zdechłeś?
Tak.
Czemu?
Jestem pijany.
<laughs>
<laughs> Śmiesz.
Ej, chcesz kamienny miecz? Dobra, zostawię ci tu kamienny miecz.
O, dziękuję. To był bardzo miły gest o treści. Pomagam.
Ty gnoju biały!
Zniszczył?
Jak mnie... No! A jak mnie zepchnął!
Oj, biegnie, biegnie.
Jak on mnie zepchnął, ten gnój głupi.
Dobra, zepchnąłem go. Coś mu nie pykło.
Ale on mnie zepchnął.
Tak, wiesz co zrobię? Wiesz co zrobię?
Ty jesteś u czerwonych?
Patrz.
A nie, pomyliłem się.
Nie, no to będzie widać, kurde.
Ej, dawaj jeszcze jedną rundkę i się kampimy z tyłu wyspy.
Czekaj, mogę tu coś zbudować? Nie. Szkoda.
Szkoda.
Dobra.
Smuteczek.
O, żółty, żółty, buraczku.
Gdzie ty jesteś?
Chodź tu, purchawo jedna. No, idzie, idzie, idzie. Aha, jestem za naszą wyspą.
Nie, kurde, wziąłem play again. Mam speeda czwórkę.
Ej, biegnie, biegnie i nie wie, gdzie jestem.
Ej, ej, nie mogę za naszą wyspę wlecieć.
Patrzę na tabie.
On do ciebie idzie, on do ciebie idzie. Dawaj. Tam, tam.
Wow, wow, wow. Porobiony.
No ale ten gnój mnie tutaj zepchnął. On po prostu aurę miał, gnój głupi.
Lepszy mieczyk. Ale kurde, no. Powiem ci, co jest taki banan.
Dobra, ja za tobą cały czas chodzę. Czekaj, ja idę do piecyka.
O, biegnie, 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 widzę już, jak biegnie ze swojej bazy. Tylko żeby mnie zabić.
Z żółtych?
No, biegnie.
Gdzie? Gdzie?
Odpuść, żółty kartoflu.
Kurde. O. No, kurde. No, tepam się do ciebie. No i kurde nic, no. Nie mogę nic kupić. Gdzie ten żółty? Ja do niego pójdę i go zabiję. Pa, ja mam teraz cheaty. Cheaty na Bed Wars. Patrz, już jestem obok niego i poszedłem go zabić. Patrz, ja go klepię, ja go klepię.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
No u siebie w bazie. Ja go klepię w jego piecyku.
Iść tam?
Nie.
A dobra, idę. Raz się żyje, najwyżej zginę.
No dobra, to weź idź go zabij.
A to na pewno ten żółty?
Ta, jest tylko jeden żółty. No dobra, idź go zabij.
Jest jeden? A no tak, to ten Matrix Tymy.
No idź.
TM! Matrix TM!
Dobra,
Matrix. On jest najlepszym producentem muzycznym, ja wam mówię. Jak on wam zrobi bita... I ty on ma samym drewnem budowane łóżko.
Mam night wizję. A przecież Aqua nie żyją.
Ten.
No. Co ty robisz? On do ciebie idzie, idzie, idzie. Kill him. Tak więc umarliśmy. Przegraliśmy. No i Wojtek płacze, bo przegraliśmy.
Nie płaczę, tylko ziewnąłem.
Ta, jasne. Mieliśmy kolor różowy. Różowy nam nie pasuje. Różowy jest zły. Musimy mieć niebieski, tak jak ostatnio, jak wygraliśmy na tamtej mapie. W ostatnim odcinku. Tak jak w ostatnim odcinku do 3 razy sztuka.
O, zielony.
Dobra, to masz Zoto, a ja idę tryhardować. <clears throat> Masz.
O, dziękuję. Ty, ty, ty. Ty, ty, ty. Ty, ty, ty.
A jak będzie jakoś więcej tego żelaza, to weź obuduj mocniej te wyro.
Ty, ty, ty.
Żebyśmy nie zdechli już od razu.
No, budowuję mocno. Ty, ty, ty.
Ty?
Ty, ty, ty.
O, starczyło mi.
Ty, ty, ty. Ty, ty, ty.
Ej, żółci do nas robią backdoora.
Minus tej... Ej, wiesz, jaki jest minus tej mapy?
Jaki?
Łóżko jest blisko krawędzi i źle się obudowuje łóżko.
Aha.
O, idą, idą, idą.
Kurde, nie ten upgrade kupiłem.
Żółci. Żółci idą.
Wiem, widziałem. Dobra.
Wow, wow, zrzuciłem go. Dobra. Raz, dwa,
Ej, zniszczyć im most?
trzy, cztery.
Dobra, niszczę im most. Kurde. Ej, on ma antyknoka. Ej, what the fuck?
Dobra, klepa, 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 typa, klepa, typa, klepa, typa, klepa, typa.
O nie, nie da się wskoczyć. Nie da się wskoczyć.
Ty, ty, ty. Ty, ty, ty.
Kurde, ole parkura zrobiłem.
Ty, ty. Ej, śpiewam, ej, klocek mi zniknął. Halo, halo, Hypixel, halo, halo, halo.
Ty, zrzuciłem gościa.
Wow, congratulations to you. You are congrats.
O kur... Odciągnij.
Gdzie jest? Idą w dwóch, idą w dwóch. Resp się.
No już się zrespiłem.
Idą w dwóch, nie? Przegrana już.
Co? Ja go nie zrzuciłem? Weź. Czekaj, czekaj, czekaj.
Hello, w dwóch mnie klepią, w dwóch mnie biorą, w dwóch mnie biorą.
Co za pedałcy. Pedałce. Jak? No aury, kurde, gnoje, głupie. Kiwam w dupy. Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę. Do zobaczenia i do następnego odcinka. Cześć.
Żyję.
Co, ty żyjesz?
No.
Are you fucking kidding me? Ja się tu żegnam, a ty dopiero teraz mi mówisz, że żyjesz?
A patrz, nie dam im nabić killa, zabiłem się sam.
No to nice. <clears throat> No to do zobaczenia i do następnego odcinka. Cześć.